'Cause I'm a fire starter.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest kolejny odcinek z Hide and Seek, czyli po raz kolejny gramy w chowanego na serwerze HiveMC. I to jest odcinek, który jeśli oglądacie w tym dniu, w którym się opublikował, to mnie nie ma w domu, jestem na wyjeździe. Adek 19999 to jest mój widz. Siema Adek. Nie wiem, czy zobaczy, ale beka, to jest mój widz, bo ja go czaję mniej więcej. Nienawidzę być takim blokiem tutaj. Przysięgam, nienawidzę. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra. Napiszemy do niego, bo ja wiem, że to jest mój widz chyba. Chyba tak mi się wydaje. Adek 1999. Pawik, jak się ma pan? Lol. <laughs> Nie czaję. Ja Polska. Będziemy sobie gadać z nimi dzisiaj. Adek 19999 chyba nie czyta czatu. Kielce. Hehe, ja z nim kiedyś grałem chyba na live'ie. Nazywasz się Paweł, tak.
Ale jaja. <coughs> Dobra, ale jak ty nazywasz? Ja ti się nazywam Paweł. Dobra. Powiem wam tak, co będziemy dzisiaj, o czym będziemy dzisiaj mówić? No to na pewno trzeba się przygotować, że będę spieprzał. Oh, fuck. Paweł jest najlepsza nazwa. Chyba imię, no nieważne. Będę sobie dzisiaj mówił troszeczkę o moim wyjeździe, dlaczego mnie nie ma i gdzie jestem. Jestem u dziadków jeszcze na koniec wakacji, nie mam do soboty. W sobotę przyjeżdżam, nagrywam Q&A i coś takiego na pożegnanie wakacji, czy jakiś taki vlog. Zobaczymy. I później już od 1 września jakieś filmy, jakie się będą pokazywać, to będą z nowym mikrofonem Samson C01U. I te filmy będą już rzadziej, znaczy rzadziej. Ja się będę starał wrzucić co najmniej 3 filmy na tydzień, czyli wiecie, żeby na przykład było poniedziałek, środa, piątek film. Ale czy to się uda, to ja nie wiem. Jest rano, jest 8 rano, bo muszę sobie nagrać właśnie ten wyjazd i mam katar, więc nie patrzcie na to, ale tak musi być, że rano mam katar. Na tym serwerze jest obecnie tylko 3000 slot, tylko 3000 ludzi i to jest mało, naprawdę. Ale patrzcie się, że jaka to jest dziwna sprawa, jaki to jest przypadek, że wpadłem na swojego widza. Awesome. W sumie to on powinien zagadać, no ale taki jestem, jaki jestem, to ja zagadałem. <laughs> Jeszcze tylko 60 sekund. 10 szukających. 7 szukających, przepraszam. O, już 8. No. No. Dobra, dobra, czekamy, czekamy i co teraz się stanie? Może coś się stanie. O shit. O fuck. Aha, jeszcze w następnej ręce powiem troszkę o moim serwerze.
Ty, ty, ty. Ty, ej. Hello. Ale to w kolejnej ręce, na której widzimy się za chwilę, chyba że wbiję tutaj. Wbiję tutaj? Tak. Dobra. To będę sobie mówił. Zatem tak. Mamy serwer, wraz z Kijaszkiem został odpalony ten serwer i żeby wejść na niego jest oczywiście whitelista. Żeby wejść na tą whitelistę, trzeba zapłacić złotóweczkę SMS-em bądź tam przelewem. I to jest po prostu taka cena, która nie idzie na nasze zarobki, na nasze prywatne cele. Tam nie wiem, że sobie kupię chipsy, tylko ta cena, kurde, te pieniądze idą na zasilenie konta serwera na następny miesiąc. Rozumiecie to? No tak. No i sporo osób już gra, więc myślę, że to jest fajne. I myślę, że jeśli chcecie zagrać ze mną, to też możecie sobie tam wbić. Workbench, oh god damn it. Idźmy do góry od razu, nie patrzmy na nic. Nie, trzeba się zgubiłem już. Lol. Tutaj nie ma workbencha. Nie, idźmy do góry, po prostu to jest... Tylko jakoś tam się wchodziło. A tędy, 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 tędy. O, koleś już tu idzie, koleś już tu idzie. A jednak nie. Dobra, wbijamy do góry i poczekajcie, takie miejsce, takie miejsce. O shit, będzie ciężko tutaj, już to widzę. Tu jakieś książki. Koleś już w budynku. Tu jakieś książki, tu jakieś coś. Najwyżej będziemy mu uciekać przez całą rundę, ale to chyba nie jest najlepsze rozwiązanie. Już kogoś dostał. Bingo. Po prostu bingo. O, po prostu czat. No i tak to wszystko by mniej więcej wyglądało. O tym serwerze powiedziałem i teraz co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze. 1300 widzów mi stuknęło, za co wam również bardzo serdecznie dziękuję. I liczę na to, że w takim tempie dojedziemy do końca roku do liczby, która będzie bardzo fajna. Może 1500 subskrypcji, to by było spoko.
I. Co jeszcze, co jeszcze? Nie wiem, nie wiem, naprawdę. O, już chyba wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Może powiem, jakie gry sobie planuję kupić do końca roku, bo to niektórych pewnie ciekawi. Oczywiście tak, PlayStation 4. Jeśli nie braknie, to sobie kupię. Jeśli nie braknie, po prostu wiecie, że brakło dostawy do Polski, że już nie ma nakładu na Polskę w tej pierwszej dostawie, to będzie trzeba czekać na drugą dostawę, ale wolałbym wcześniej. Do tego Battlefield 4 na PlayStation 4, do tego FIFA 14 na PlayStation 4, do tego... No nie wiem, nie wiem, to są takie gry, które chciałbym mieć. Dalej, dalej, dalej GTA 5 na PlayStation 3, jeszcze niestety. I chyba... No nie, no z PlayStation 4 to dużo gier będzie takich kupionych na spontanie, że na przykład o to może się spodobać, no to biorę. Takich po prostu gier, których wiecie, nie będzie jakiś specjalnie na to miał ochoty, dopiero ich nie zobaczę w sklepie, więc to jest taki będzie spontan, nie? O na przykład, a może ta gra, no to weź, no to biorę. Tylko te gry będą cholernie drogie. Znaczy cholernie, no 270 zł to jest... No tak sporo. No ale nieważne, konsola jest nowa, więc gry muszą być drogie. No wcale nie muszą, no ale tak sobie powiedziałem i tak już nie będzie. Dobra, mniejsza o to. Jakby ktoś się pytał, Xbox One nie, Xbox One jest fuj. Tak, więc nie, ja nie polecam. W ogóle zauważyliście, że na polskim YouTubie, na pierwszym, Boże, na polskim YouTubie większość osób ma PlayStation. No bo na przykład tak, T-Volt ma PlayStation, Husiek ma PlayStation, Rojo ma PlayStation, Rock ma PlayStation, kto ma jeszcze PlayStation? CTSG, no, nie wiem czy nie SKKF, Multi, chyba, Multi ma na pewno. I chyba tyle. A na Xboxa kto ma? No właśnie. Dlatego to jest to, o czym świadczy, prawda? No właśnie. Dobra, jeszcze 53 sekundy. I co na kanale się pojawi do końca tygodnia? Tylko Q&A, no i ten vlog być może jeszcze. Zobaczymy. O shit, o... Holy shit, o nie, fucking bitch.
Fucking dickhead. Jak to mówił Multi. Tylko że nie widział mnie. Jak to się stało? Lol. Idzie następny, kurde. Co to pielgrzymka jest? Zaraz będę spitalał. O shit. Shit, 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 shit. Po prostu, kurde, shit. 16 sekund do końca. Gdzieś, a tak, teraz to samo mogę zrobić kupę, wielki stolec na środku salonu. Dziękuję. O. Wow. Żeż kurde. No to dobra, super nam się grała. Szkoda, żeśmy zginęli na końcu, no ale... <clears throat> O tak. <clears throat> O tak, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tak więc to był kolejny odcinek z minigame'ów i kolejny odcinek z Hide and Seek, który jeśli się Tobie podobał, nie zapomnij ocenić go klikając łapkę w górę, pisząc pozytywny komentarz, a także subskrybując mój kanał. Tymczasem ja się z nim żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do kolejnego zobaczenia, cześć!